Zadanie dziewiąte, zbiór zadań CKE. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli jest prawdziwe, F, jeśli fałszywe. Stwierdzenie pierwsze. Wyrażenie 2x do drugiej minus 1 można przekształcić równoważnie do wyrażenia. No i mamy tutaj iloczyn dwóch wyrażeń zapisanych w nawiasie. Przemnożymy sobie tutaj, jak widać, każdy element razy każdy element, począwszy od 1 razy x pierwiastek z 2, to jest x pierwiastek z 2, 1 razy minus 1 to jest minus 1, minus x pierwiastek z 2 razy x pierwiastek z 2 to na pewno będzie x, ale x pierwiastek z 2 razy x pierwiastek z 2 to jest x razy x, x do drugiej razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest pierwiastek z 4. Zamienię kolejność, to będzie 2x do potęgi drugiej, czyli minus 2x do drugiej i minus x pierwiastek z 2 razy minus 1 to będzie plus x pierwiastek z 2. Dokonamy redukcji wyrazów podobnych, czyli najpierw będzie minus 2x do drugiej, to i to jest podobne i to jest tego 2, czyli będą plus 2 pierwiastki z 2x i na koniec minus 1. Czy jest to samo, co pierwotnie powinno wyjść, czyli 2x do drugiej minus 1? No niestety nie, czyli tu jest fałsz. W drugim stwierdzeniu użyjemy wzoru skróconego mnożenia, tutaj zapisanego. Wzór ten znajduje się w tablicach matematycznych na stronie numer 7. Można też go pamiętać, ale skoro jest w wzorach, to warto skorzystać. No i podpisujemy sobie 2 dodać x w nawiasie do potęgi trzeciej minus x do drugiej, x dodać 6 minus 12x. No i do pierwszego nawiasu stosujemy wzór skróconego mnożenia. Można sobie tu zaznaczyć, że nasze a to jest 2, a b to jest x, żeby nam było łatwiej. Czyli zgodnie ze wzorem a do trzeciej, czyli u nas 2 do potęgi trzeciej. 2 do potęgi trzeciej. Dalej jest dodać 3, a do drugiej, czyli 2 do drugiej, tu jest razy, i razy b, a b to x.
Dalej jest dodać 3a, a a to, czyli razy 2 i razy b do drugiej, czyli x do drugiej. I na koniec dodać b do trzeciej, nasze b to x, czyli x do trzeciej. No a tu mnożymy minus x do drugiej razy x minus x do trzeciej i minus x do drugiej razy 6 minus 6x do potęgi drugiej i przepisujemy minus 12x. 2 do potęgi trzeciej, 2 razy 2 to 4 razy 2, 8, dodać, tu mnożymy, ale najpierw potęgowanie, 2 razy 2, 4, razy 3, 12x, dodać, 3 razy 2, 6x do potęgi drugiej i dalej już przepisujemy tak, jak jest napisane powyżej, oczywiście bez zmian. No i dokonujemy redukcji wyrazów podobnych. Redukcji wyrazów podobnych, które są najpierw podobne, x do potęgi trzeciej, one się redukują. Dalej podobne są x do potęgi drugiej, 6x do drugiej i minus 6x do drugiej, to też się redukuje. No i minus 12x i plus 12x i to też nam się redukuje. I zostaje nam na koniec sama ósemka, równa się 8. No i to jest to 8, co w treści zadania, czyli wartość wyrażenia jest równa 8, czyli tu zaznaczamy prawdę.